Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR, jesteśmy dzisiaj w grze o nazwie... Musiałem sobie aż sprawdzić Stardust Battle Elite trzy v trzy MOBA Combat Battles w nawiasie Early Access, tak, tak się nazywa ta gra. Jest to podróbka Brawl Stars, co widać ewidentnie, jest to gra, która no, no będzie po prostu podróbką <laughs> Brawl Stars, co mogę więcej powiedzieć, zobaczycie za chwilę sami. Ja jeszcze jej do końca nie ogarnąłem, to jest dosłownie tutorial, robię go teraz. Zalogowałem się na konto Facebooka, ale i tak mam nick player dwa trzy jeden. Z takich ciekawostek to jest jedyny gameplay, który nagrałem na razie na kanał z komórki, a raczej nagrywam nadal. I chciałbym zobaczyć, jak to właśnie wyjdzie. Jeżeli będzie trochę gorsza jakość, to przepraszam was. Możecie polecić jakiś program do nagrywania, najlepiej darmowy, no ale jak będzie płatny i będzie dobry, no to oczywiście wiadomo, że ja chętnie z niego skorzystam. Zobaczcie, no to wygląda po prostu jak gorszy Brawl Stars, no co mogę wam powiedzieć, no według mnie przynajmniej, nie? Aim your missile spell at, at the boss, no dobra, robimy to. No i oczywiście to jest nasz ult, match complete, skończył się chyba tutorial, waiting for result. I tutaj mamy statystyki i tak dalej. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry na kanale, to ja chętnie sobie ponagrywam, także piszcie w komentarzu. O, teraz mogę ustawić nick. No to wiadomo, że sobie ustawimy oczywiście RIMI, akurat tutaj. W Brawl Stars mam IMIRR, ale tutaj RIMI ustawię, bo nie będę tego na pewno na główny kanał nagrywał. I teraz mogę sobie odebrać pierwszą moją nagrodę. Collect, co dostanę? Aha, troszeczkę tutaj golda i to w sumie tyle. I muszę teraz koniecznie zagrać. Inaczej nie mogę niestety, co mnie trochę zniechęca, no ale cóż. Życie. Chyba w Brawl Starsach też trzeba było chyba testowy taki pojedynek zrobić, już nie pamiętam, dawno przechodziłem tutorial w Brawl Stars. Musimy dwanaście K O, czyli dwanaście wykończeń postaci zrobić, zobaczymy. To są chyba gracze, albo przynajmniej tak się nazywają jak gracze. Mam nadzieję, że to nie są gracze, żebym w pierdzielu nie dostał. <laughs> No, oby tak było. Dobra, Jezu, dziwnie się tu gra strasznie, jakoś tak mega dynamiczne to jest. Co to jest w ogóle za skill? O, można biegać, popatrzcie. Jest coś dodatkowo. W sumie mi się to trochę podoba. Ulta już mam, mam po prawej jeszcze jakieś opcje, żeby kliknąć. Dużo to jest opcji strasznie. Nie jest to tak proste, przynajmniej na początku. Wiecie, bo na przykład LoL też jest y, trudny do wymasterowania, y, a no prosty na początku po prostu i Brawl Stars ma właśnie dokładnie to samo. LoL w sensie League of Legends, o to mi chodziło. No w sumie Fortnite tak samo. Na przykład, no tak wiecie, staram się dawać wam jakiś prosty przykład po prostu, a tutaj jest według mnie o wiele ciężej. Jezu, nie wiem, do Doty bym to bardziej porównał, jeżeli ktoś się też orientuje, o co mi chodzi. Boże święty, jest tu naprawdę dużo opcji. Na początku będzie dosyć ciężko, ale to są chyba boty, bo jakoś tak średnio grają. Ewentualnie gracze, którzy też zaczęli grać, w co wątpię. No co to za klejnocik jest tutaj? W ogóle klikniemy sobie tą czaszkę, nie wiem, to chyba będzie większy dips. O Jezu, oni mają ochronę spawnu tutaj. I znowu mamy ulcika, sobie postrzelamy nim. Chyba wolę nadal Brawl Starsy, tak mi się wydaje. Ale nie, no zobaczymy. Przekonamy się jeszcze w tym odcinku raczej do tej gry. Dobra, skończyło się, ok. Match complete. Tutaj mamy wyniki. No tak, raczej to były boty. Tutaj wszyscy się cieszą, wow, wow, bardzo fajnie. Dostaliśmy punkt rankingowe prawdopodobnie, tak jak Brawl Stars, te koronki. Tak, dostaliśmy.
Bronze Challenge League, klikniemy sobie to, czy coś się pojawi. Aha, dostaniemy nowego Heroesa, tą typiarę, która wygląda jak, no nie wiem, no jak jakaś zanimca po prostu, no nie oszukujmy się. Tutaj jest sklep, tak wygląda sklep, jeżeli kogoś to interesuje. Jest pakiet za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale ja go raczej nie kupię, chyba że zostawicie dużo lajków pod odcinkiem, to wtedy chętnie. Czy mogę otworzyć skrzynkę? Mogę. Co dostaniemy ze skrzynki? Czy dostaniemy na przykład nowego zadymiarza, albo jakkolwiek się tutaj nazywa to? Chyba nie. Można dalej? Nie. Nie można. Można składy grać, można Team Deathmatcha zmienić na Tower Attack i na razie innych rzeczy nie mam odblokowanych. Tutaj mam jeden tryb, który potrzebuje silvera, w sensie silverową rangę, żeby grać. Tło mi się podoba bardziej, powiem wam szczerze. W sensie cały interfejs jest brzydszy, ale tło mi się bardziej podoba, nie? Chociaż w Brawl Starsach też nie jest brzydkie, żeby nie było. Zagram sobie jedną taką zwykłą walkę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo mnie to ciekawi. No i znowu dwanaście killi musimy chyba tutaj zrobić i po prostu gra się skończy. Widzę, że wszyscy grają tą postacią, która odblokowuje się na następnej lidze. Może nam się uda też odblokować tą ligę. Ciekawe, czy tutaj się dostaje punkty rankingowe za granie, a nie za wygrywanie. Ciekawi mnie to. Ale postrzelamy już teraz prawdopodobnie z prawdziwymi graczami. Jest to w ogóle early access, więc jeżeli są jakieś niedociągnięcia czy coś w tej grze, no to, to wiecie, to, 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 to można wybaczyć, no bo kurde, no bądźmy szczerzy, no muszą poprawić po prostu to w tej grze jeszcze. To się w ogóle chyba respi, yy, o właśnie, widzicie? Respi się całe tło. Nie tak jak w Brawl Starsach, że coś zniszczycie i już do końca gry to jest zniszczone. Nie wiem, czy to jest lepsze, czy gorsze. W sumie oba mi się podobają. Ojej, net mi laguje. Coś mam z Wi-Fi, nie tak? Teraz będę musiał to zmienić. A nawet zrobię to lepiej teraz. Wolę grać na mobilny, bo mój mobilny jest bardziej stabilny niż Wi-Fi. Nie wiem, coś z Wi-Fi mamy pobagowane chyba na routerze. Ale cóż, dobra, zabiliśmy kogoś tutaj, bardzo fajnie. Mamy siedem killi, nie wiem, co tu się tak właściwie dzieje, nie potrafię tego <laughs> ogarnąć, jest tutaj bardzo dużo rzeczy na ekranie, ale widzę, że chyba nie tylko ja nie potrafię tego ogarnąć. O, o, dawaj, chodź, chodź, chodź kolego tutaj, daj się zabić. Tutaj też są te cooldowny, dobra, zabiliśmy jeszcze jednego. Może kliknijmy na tą czaszkę, ale dobra, skończyło się, okej. To było dosyć dziwne i szybkie, wydaje mi się. Minuta trzydzieści dziewięć zajął cały mecz, to nie jest dużo. Jesteśmy M V P chyba teamu, tak, jesteśmy M V P teamu i dostaniemy, ile koron dostaniemy za to? Waiting for result, trochę to zajmie chyba jeszcze. Chyba się nie doczekam, tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, resnę grę i zobaczymy, czy... A, o, timeout, reload game, muszę reloadować grę. Nie wiem, co się stało. No nieważne, dobra, mam ofertę, no thanks, podziękuję sobie. Czy dostałem punkty? Nie dostałem punktów za to. O kurde, to nieźle. To jeszcze raz zawalczmy, może uda się znowu wygrać. Dobra, walka, hu, hu, lecimy. O Jezu, nie mogę się ruszyć. Tutaj zdaszujemy sobie jeszcze. Bierzmy to, bierzmy to, okej, you are winning, fajnie. Teraz użyjmy sobie tego złamanego serca, to chyba daje H P czy coś, nie wiem. <laughs> Naprawdę, nie wiem, dziwnie, to jest takie trochę nieczytelne i w sumie w tutorialu tego nie wytłumaczyli zbytnio. Dziwny ten tutorial też. Właśnie, wiecie, w Brawl Stars wszystko tłumaczył, no a tutaj nic nie tłumaczy tak naprawdę. Może to serwery tak lagują, bo widzę, że co chwilę mam tutaj rozłączenie, no a teraz siedzę na mobilnym na L T E, bo u mnie w domu jest akurat L T E, w sensie łapie L T E. Raczej nie powinno być lagów, tak mi się wydaje. W ogóle pewnie niektórzy się zastanawiają, czemu nie gram na emulatorze. Nie gram na emulatorze ze względu na to, że Brawl Stars na przykład jest Yy, zbindowany na BlueStacku, a tutaj niestety ta gra nie jest zbindowana. To znaczy mniej więcej tyle, że muszę yy, no po prostu sobie sam zbindować, a to było dosyć ciężkie, szczególnie, że jest tutaj dużo guzików, a im więcej jest guzików, tym bardziej ten emulator się baguje. Dobra, zregeneruję sobie H P. O tak, regeneruje się H P. Mam niestety żadnego healera w teamie, a będzie ciężko to wygrać. O mój Boże, zabili mnie. Co to? Aha, że respawn. O, nie, nie wiem, o co chodzi z tymi ikonami. Że chyba żyją, czy coś. O, co to? Aha, że inną postacią gram. O kurde beka. To jest ciekawe, dosyć. Że gram inną postacią, dobra. I jeszcze dwa kile zostało. Aha, to w ogóle czas się, zobaczcie, odlicza. Że do końca ile zostało. Tutaj też ciekawie. To, to akurat mi się podoba, że jest y, odliczanie czasu do końca. Heal szybki. Czaszka, halo? Nie wiem, co czaszka robi nadal. O, i wygraliśmy, dobra. Może teraz nam załapie, mam nadzieję. Match complete. Czy jesteśmy M V P znowu? Yy, tak, jesteśmy M V P, jeżeli dobrze to rozumiem. Nie, M V P jest ten typek drugi u nas w teamie. I teraz już dostaliśmy tutaj cały result, nie zlagowało serwera, ale dużo nie dostaliśmy do rangi niestety. Będziemy mogli otworzyć skrzynkę? Będziemy. Dobra, to otwórzmy jeszcze skrzyneczkę. Yy, dostaliśmy New Hero Lunę. Okej, mieliśmy ją chyba dostać w ogóle za ligę, ale dobra. Dobra, odblokowałem nowego bohatera, tutaj mam tutorial, że mam zagrać składy, ale ja podziękuję. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, to zostawcie lajka, jakiś komentarz o tym, że właśnie chcecie i tyle tak naprawdę. Nagramy na pewno następny. Tutaj macie ostatnie moje odcinki, możecie sobie kliknąć.